Dzień dobry kochani, w kolejnym vlogu. Jak widzicie, za mną znowu jest noc. Tak, jest noc. I powiem wam, że resztkami sił nagrywam tego vloga. Yy, nawet yy, pomyślałam sobie dzisiaj, że, że go po prostu nie będzie. Natomiast yy, wypiłam herbatkę, usiadłam w fotelu, mówię, nie no, vlogmasa miałoby nie być. Nawet jak byłam na izbie przyjęć, to było. Więc mówię, nie, Aga do dzieła. No powiem wam, że yy, nie jest łatwo już na tej końcówce. Yy, taki, taka aktualizacja mojego stanu zdrowia jest mi bardzo, bardzo ciężko. Jestem bardzo słaba, mam popuchnięte już ręce i twarz też widzę, jak wstaję rano, to już w ogóle jak ta, taki krecik. Ech, mam nadzieję, że moja córka naprawdę pcha się już na świat i mam nadzieję, że to się stanie lada dzień, bo powiem wam, że rano wstałam, nawet z energią sobie ufarbowałam włosy, żeby nie było. Zrobiłam co trzeba, zrobiłam sobie pyszne śniadanko, kaweczkę i nagle po prostu jakby mi ktoś wyłączył guzik. Zaczęłam się już źle czuć. Zdążyłam z Wojtkiem zjeść tylko rosół. Wojtek pojechał do gabinetu, a ja się położyłam. Spałam ponad trzy godziny. Spałem, śniły mi się takie głupoty, ale takie głupoty, że wstałam tak umęczona psychicznie <laughs> po prostu po tym śnie. Usiadłam w fotelu i mówię, nie no, nie kręcę dzisiaj vloga, ja nic nie mam. Ale stwierdziłam, nie, nie Agnieszko. Zróbmy coś jeszcze z tym dniem. Więc wstałam teraz yy, i tak stwierdziłam, że mam ochotę i może to nawet nie ja, tylko moja córka ma ochotę na leniwe. I ja je zrobię. Bo może ona sobie myśli, mamo, mamo, chcę jeszcze leniwe, jak mi zrobisz, to wyjdę. Okej. Zatem robię leniwe, zjem. Może to jej pomoże. Zobaczymy. Zrobimy z tego przepisu. Lubię tą stronę kwestię smaku. Przeważnie mi się udają wszystkie przepisy. Co my tu mamy? trzysta gram twarogu, jajo, sól, mąka ziemniaczana i pszenna. Ja pewnie pszenną zamienię na żytnią.
Dzwoni Wojtunia. Zobaczymy, co chce. Halo?
No halo, no już teraz.
No cześć, kochanie.
No cześć, co tam?
Yy, wiesz, co robię?
Co robisz?
Leniwe!
O,
No, jak przyjdziesz, to będą cieplutkie i gotowe.
no to widzę, że się lepiej czujesz znów.
Tak, wiesz co, wstałam, powiem ci, usiadłam na fotelu, zjadłam sobie bananka, wypiłam herbatę i tak stwierdziłam, że no muszę się zebrać, jest okej, nic mnie nie... Gotujcie się pyszniutko, bo mam na was ogromną ochotę. Ło, popatrz się tylko. Yummy! Mamy je. Ciekawe, czy wyszło pyszne. Na pewno. Jak leniwe mogą być niedobre? Nie da się chyba. Córciu, mam nadzieję, że to był właśnie ten smak, który chodził za mamusią i nie wiedziała w sumie od rana, co by tutaj zjeść. Może właśnie chodziło o to. Sałeczko. Miam. Cynamonek. Uwielbiam cynamon. Ja jestem od cynamonu uzależniona i do wszystkich potraw, których tylko mogę, to dodaję cynamon. Miam. I zamiast cukru ksylitol.
Każdej z nich czuję cząstkę ciebie.
Yummy! Tak, to był chyba ten smak, który szukałam od samego rana. Po prostu kluski leniwe. Było i się zmyło. Powiem wam, że były przepyszne, bo ja do środka nie dałam w ogóle cukru, tylko na wierzch, więc wyszły idealne.
Pomyślałam, że jak już się tak rozkręciłam, to wstawię jeszcze pranko i spakuję prezenty dwa. Zaraz Wam pokażę dla kogo. Ja teraz używam Cocolino do prania. Powiem Wam, że bardzo lubię ten żel, bardzo ładnie mi pachną po nim ubranka. A płyn do płukania mam z tego niemieckiego sklepu, co Wam ostatnio pokazywałam. Muszę jutro zamówić dwa imposty. To są dwa prezenty, słuchajcie, bo my w naszej rodzince ślubnej w tym roku zrobiliśmy sobie losowanie i ja wysyłam to, a Wojtuś wysyła to. Więc muszę jeszcze to dobrze jakoś zapakować, żeby te przesyłeczki bezpiecznie dotarły do naszych ślubnych ludków. Prezenty spakowane. Teraz tylko muszę zamówić impost.
I kurczę, to nie przeskoczysz pewnych rzeczy. Szkoda, bo, bo
Będziesz na vlogmasie, bo jesteś taką miną. Rozmawiam sobie z moją rodzinką. Rozmawiam sobie z moją rodzinką. Wieczorne rozmowy.
To powiedział, że to portret. W sumie poniekąd.
A kuku!
Pracujemy nad rysunkiem małego księcia Elvisa.
<laughs> Mam już mojego mężulka.
I wiedziałem, ale nie nad
No i co, dobre te kluseczki?
Palce lizać.
To pewien konkurs.
Bardzo dobre. Tylko szko- jeden minus.
Rękę dziecięcych
Co?
Szkoda, że tak mało.
A, no tak.
Następnym razem musisz więcej zrobić.
zmarnowałeś na róże.
Dobrze, kochanie, na pewno zrobię.
Jest tak ważna.
A my jeszcze oglądamy w tle nasz serial You.
You.
Tak. Jesteśmy na jakiej części już? To jest...
Trzeci sezon, ostatni.
Pewnie, pewnie wezmę udział.
Polecamy. Mnie na początku nie wkręcił, ale w sumie teraz z czasem chętnie wieczorem obejrzę z Wojtkiem każdy odcinek.
Zauważyłem, że często lepszym jest dać sobie odpuszczanie. Zygmuncie Freudzie, nie ruszaj się, proszę.
Pogadałam sobie z rodzicami, z braciszkiem. Teraz będę montowała wam tego vloga i do zobaczenia jutro. Pa!